Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj typ sześćdziesiąty pierwszy, a na typie, o, jaka niespodzianka. O, ja woli mleko. Znowu, znowu na typie. Tylko Pilzno tym razem, a nie Cichy Brzeg. No trudno się mówi, no, no niech mu będzie, ale losowanie, zobaczcie, znowu na topce. Co prawda nie ma tutaj siódemek, są ósemki, ale nie ma artylerii. I teraz tak, czy hangary, czy też jednak pagórki? Znaczy tam wyrobiska kopalni, no może tak inaczej, tam gdzieś jakieś takie, takie doły, góry, las, znaczy górów, górów, górów tam nie ma, lasów też nie. Jest jednak tutaj zaczajenie się na przeciwnika i jest Defender. Defender ufny w swoją moc pancerza, ale skoro tak bezczelnie dojeżdża do miejsca swojego przeznaczenia, wystawiając się w całej okazałości, to może się spodziewać, że jakaś dziewiątka może mu zrobić krzywdę. Nie musi mieć załadowanego golda, wystarczy po prostu dobrze przymierzyć. I tutaj tak, no ryzykowne to było, bo jeżeli coś by się tam czaiło z tyłu i gdyby ten Defender trafił, to nasz bohater no naprawdę straciłby dużo H P od Defendera i na przykład właśnie od tutaj tego A M X-a trzydzieści, gdyby on czatował tam za drzwiami, że tak powiem. Także to było tak nie w stylu naszego bohatera. Kompletnie nie w stylu. Teraz też takie wychylanie się i tak dalej. No to, to, oj, zobaczcie, przejazd w stylu Defendera. Bardzo szczęśliwe zakończenie. Jeszcze szybciej przeładował, no. No ale ile można mieć tego szczęścia, nie? No tylko z gąską, bez damage'u. Ostatni ten pocisk i dalej nie ma straty H P w wykonaniu, w wykonaniu Kuby. Patrzę, co on robi, co on wyprawia w ogóle, jak on gra. Sami powiecie za, za chwilę, że tak się nie gra na tej mapie, tak nie gra, tak się nie wyjeżdża, nie sprawdza się każdej szczeliny, każdego przestrzału, przejeżdżając. No to już jest bardziej poprawna forma gry, no, ale też trzeba trafiać. Ale zobaczcie spóźnioną reakcję naszego bohatera. Ja nie wiem, co on pił. Mleko na pewno pił, ale nie jest wyraźnie w formie.
Normalnie to już by miał tutaj, nie wiem, dwa tysiące obrażeń. A tak przyjmuje tylko obrażenia od adepta. <laughs> Addept tylko obraża, krytykuje. No a tych obrażeń fizycznych, że tak powiem, to jest jak mleko napłakał. Co się dzieje? Nasza drużyna gra dość pasywnie. Nie, wróć. Skorpiony zaatakowały. Zobaczcie, agresywne skorpiony. No dobra, no dobra. Eee, nie, to nie skorpiony zaatakowały, to nas zaatakowano i, i, i w ogóle wszystko mi się pomieszało. Skorpiony umierają, a mamy Iweny. Mamy naszego bohatera, który próbuje teraz... No właśnie, co próbujesz, Kubo, zrobić? Schować się za krzakiem. Ja już widziałem takie akcje. Krzak, budynek i tyle. I będzie czajenie się. No tak, to jest dobra miejscówka. Pod warunkiem, że... No właśnie, właśnie chciałem powiedzieć, że potrafimy się schować w niej. Nasz bohater nie potrafi, także jeszcze parę lat nauki i będzie umiał wykorzystywać i krzaki, i budynki, i nawet amunicję porządną. No, także, no cóż. Ale zobaczcie. Agresja. Agresja. Te młode, młode gracze, młode gracze, agresywni jak nie wiem, z krzaczka do krzaczka, nie? <laughs> Agresja. A gdzie jest to właśnie, gdzie jest ten stary W O T? Kiedy masy T pięćdziesiąt i T pięćdziesiąt dwójek, myślnik dwójek, e, szarżowały na przeciwnika. To była gra, a teraz to, to, to jest jakaś kampa, kampa i kampa. Krzaczki wszędzie, jakieś murki, rety, to co porobili. Kiedyś murki nie stanowiły przeszkody. Kiedyś, kiedyś to było coś. Teraz, teraz wszystko jest, wszystko jest łatwiejsze, bardziej goldowe. No i widzimy, widzimy jak i słyszymy, jak się nudzę. Nic się nie dzieje. Nuda. Zostało kilka pojazdów przeciwnika, naszych również. Full H P, bitwy nie widziałem wcześniej i nie żałuję. <laughs> um, tak, Wutek. No, jeżeli on się... Od...
No miałem nadzieję, miałem nadzieję, że będą jakieś emocje. Miałem nadzieję, że się odgryzie w ten wutek, a on nie trafił, nie trafił w taki poważny cel, jakim taki duży, soczysty cel, jak nasz bohater. Ogólnie ten tryb spotkaniowy na tej mapie trochę bez sensu, nie? Za mała mapa. Bzdurne to wszystko, według mnie, ale to jest tylko moje zdanie, z którym W G się nie liczy. Wutek też się nie liczy. No ale chociaż teraz przymierzy. No piękny obiekt siedemset cztery strzał. Co ten Wutek robi? Co ten Wutek robi? No to jest kuriozum jakieś. To jest ochrona nuba. To jest słynna ochrona nuba. No ten strzał od lwa można przyjąć. Można. Warunkiem, że się przeciwnika skończy. No, no, no. Ten lew jednak był nierozgarnięty. Tak delikatnie mówiąc. Sam sobie osłonę zniszczył i zamiast się skontować za te osłony, to, to nie wiem, nie wiem, nie wiem na co liczył. Jest jeszcze obiekt siedemset cztery. I tutaj liczę na jakąś, nie wiem, dobrą akcję. Dobra, jeszcze Udes jest gdzieś tam z tyłu. I tyle z dobrej akcji. Kule z jakiejkolwiek akcji. Nie ma akcji. Nie ma akcji. Skończyła się. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Jedzie I S drugi. No, ma sporo H P. Jest obiekt siedemset cztery. Jest na niego bicie i trzeba go przebić, przebić, nie przebito pancerza. A gdyby nasz bohater, mm, nie wiem, nie, nie tyle, że załadował golda, ale gdyby zmienił sobie język na, na, na interfejsu, na, na jakiś inny, to nie byłoby komunikatu, że nie przebito pancerza. Byłby inny komunikat, że nie przebito pancerza w innym języku. Ale nie byłoby tego komunikatu. Także może warto zmienić język. Warto zmienić również dowódcę czołgu. Też tak myślę. Bo ten dowódca naprawdę kampi, jest mało agresywny i pewnie w klanie boi się wyjeżdżać pierwszy. Tak, tak, tak na pewno jest. Ale sprawdza swoje tyły. To na plus. To na plus. Nie to, żeby, żebym cały czas krytykował, nie? Słyszycie właśnie, to, to ja tutaj tak... No ma sześćset H P. Udes mu walnie ile? Raz. On go wyświeci, zabije, bo pewnie Udes jest na resztkach H P. I co? I co? I co? I nic, i nic. Dobra. Podjedźmy pod tego Isa. Nie. Naszego Isa.
Nie, zaraz, zaraz wyświecą tego obiekta siedemset cztery, to na pewno. I z drugi już podjechał agresywnie, Pantera jeszcze się tam czai. A nasz bohater, zobaczcie. Hmm. Tam. Tak. Tak. Co tutaj więcej powiedzieć? Pojedynczo będą wyjeżdżać na przeciwników, to właśnie tak się to skończy. Masakrą. Teraz Pantera jedzie. Bez wsparcia naszego bohatera. W momencie jak jakby się wszyscy ruszyli, trójkę, razem z ja_voli mlijeko, to ten, to ten obiekt już by nie żył. A tak, nie wiem, nie mam pojęcia. Wystarczyło nawet jakąś presję kapa założyć właśnie. To by się przydało. Teraz nasz bohater właśnie to uczynił. No i... No i nie mówcie, że skończy się kapowaniem bazy. Nie mówcie. Dobra, wyjechał. Teraz będzie krążyć, krążyć. Jak, jak ziemia wokół księżyca. Tak. Tak, to, to było celowe. To było celowe powiedzenie. Bo to krążenie jest po prostu absurdalne w tym momencie. No Pantera chociaż tutaj presję kapa, a nasz bohater nasz bohater bohatersko mm, bohatersko, bohatersko mm, co on robi? No coś robi. Okej. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Super. <laughs> Nudne to trochę, muszę przyznać. Co dalej? Czy jesteście ciekawi? Może i nie. Ja tak średnio jestem ciekawy, co będzie dalej. Chyba przeciwnicy się po prostu ruszą. Bo muszą, bo jest presja kapa. I nasz bohater zajął dobrą pozycję w tym momencie, więc wyświeci na pewno dojeżdżających pod kapa przeciwników. No i ich po prostu rozstrzela. Tak myślę, tak myślę. Ale minutę jeszcze, no rety, rety, jeszcze mam minutę komentować. Można to przewinąć? Serio? Nawet do ucieczki nasz bohater się ustawił, żeby szybciej uciekać.
Po co się tak buja? Po co? Po co się bujasz? Ja wiem, bo to opóźnienie między wykryciem przez przeciwnika a sygnalizacją żarówki. Tak, i żeby te kiwanie utrudnić, utrudniło strzelanie, celowanie przeciwnikom. Tak, dokładnie, ale tak naprawdę to niewiele, niewiele da, poza tym, że w momencie wyspotowania przeciwników to, to spudłuje nasz bohater. Się kiwa, jakby chciał do toalety. <laughs> No kończ waś, wstydu oszczędź. No, no kończ, kończ, jedź, zrób coś. Już dawno nasz bohater, zobaczcie, mógł pojechać wokół tego budynku, tam pojechać i przeciwnika na pewno wyspotować, pograć troszeczkę na, na tych górkach. Jest U D E S, jest U D E S. No i zostało tylko troszeczkę tego U D E S-a. Także ten U D E S mimo wszystko jakoś naszego bohatera zaskoczył. Sam nie zrobił nic. dwadzieścia sekund do końca bitwy. U D E S umiera. Jest obiekt siedemset cztery, który chyba zdekapuje. No wreszcie przyjechali, przyjechali. Ale myślę, że nasz bohater mógł się ruszyć zdecydowanie wcześniej. I darmowy ostrzał. Tak, tak. To jest to machanie celownikiem, nie? No teraz też prawie trafił w jakąś tam, e, jak, w jakieś tam zbrojenia. Także naprawdę nasz, nasz bohater jest pod wpływem wysokoprocentowego mleka. Widać teraz też. Kombinuje, kombinuje. Opiera się na spocie sojusznika, nie na własnym. czterdzieści sekund do końca bitwy i chyba razem ze mną zakrzykniecie niedługo, że wreszcie, wreszcie się to kończy. <laughs> No nie, no nie, no. Jeszcze damage mu odjechał, no troszeczkę, no. Pozwolił zabić panterę. dwadzieścia sekund do końca i jeszcze przegra bitwę, nie? Obiekt przeładuje i go wykończy. A teraz, teraz nagle wyjeżdża. O, teraz tak, o. Aj, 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 aj. czternaście sekund do końca. Aj, aj, aj. Przejdźmy do wyników końcowych.
Tak. I w sumie to właśnie powinienem powiedzieć w tym momencie. Tyle na dziś, dziękuję na, za uwagę. Do usłyszenia. Bo bitwa mnie wyczerpała emocjonalnie. Znaczy brakiem emocji w ogóle i tym kunktatorstwem. Także no, wpadła masterka. Duży kaliber. siedem tysięcy czterysta nastrzelane, pięć fragów, tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa expa. Niby wszystko się zgadza. Ale to nie był mleko, którego zazwyczaj z taką przyjemnością lub nieprzyjemnością oglądamy. Tu nie było żadnych przyjemności i nieprzyjemności. Tu było po prostu jedno wielkie zobojętnienie. pięć kilometrów prawie przejechane, trzy pojazdy wyspotowane, ale było tam takich sporo szczegółów, które, które mnie rozczarowały. Chyba słychać w moim głosie. Ech. W sumie każdy by się dał zabić za taką bitwę, nie? Żeby tak cały czas tyle pykać. No ale tutaj spodziewamy się jednak wyższego poziomu. A to był poziom szwaka. <laughs> O nie, no. No. Także słabo wyszło, słabo wyszło. Więc tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.